Tylko tak gotuję kapustę. Dociśnijcie masło między krążki kapusty. Duście pod przykryciem przez 8 minut. Posiekajcie drobno. Przełóżcie do miski. Obierzcie jedną cebulę. Drobno posiekajcie. Podsmażcie na patelni z olejem roślinnym. Obierzcie dwie marchewki. Zetrzyjcie na tarce o dużych oczkach. Podsmażcie razem z cebulą. Weźcie kilka pieczarek. Drobno posiekajcie i wymieszajcie z warzywami. Skropcie cukinię wodą. Zetrzyjcie na tarce. Odciśnijcie sok i dodajcie na patelnię. Przełóżcie warzywa z pieczarkami do miski. Dodajcie mąkę. Wbijcie 2 jajka. Doprawcie solą, czarny pieprz, płatki ostrej papryki, oregano. Zetrzyjcie kilka ząbków czosnku. Dodajcie starty ser żółty. Dokładnie wymieszajcie. Natłuśćcie dłonie olejem roślinnym i uformujcie krokiety. Rozgrzejcie olej roślinny. Pokrójcie masło w kostkę. Rozpuśćcie na patelni. Smażcie krokiety przez 4 minuty. Posypcie na patelni nasionami sezamu. Rozdzielcie ząbki czosnku. Potrząsajcie słoikiem z czosnkiem, aż się obierze. Włóżcie na patelnię. Wlejcie olej roślinny. Smażcie przez 5 minut. Przełóżcie czosnek na talerz i rozgniećcie widelcem. Dodajcie jogurt grecki. Opłuczcie pietruszkę w misce z wodą. Drobno posiekajcie liście. Dodajcie płatki ostrej papryki. Dokładnie wymieszajcie. Smażcie krokiety z drugiej strony jeszcze przez 4 minuty. Kapusta nabiera bogatego i zaskakująco przyjemnego smaku, a sos jogurtowo-czosnkowy doskonale dopełnia krokiety.